Pożegnanie Słońca, rozdział 17. Znów biegł przez las. Ten sen powtarzał się tak często, że mimo iż nic z niego nie wydarzyło się naprawdę, Noeh miał wrażenie, że pamięta dobrze każdy szczegół. Noc po nocy przeżywał swoją własną wersję wojny sprzed lat. Większość z niej faktycznie spędził biegając po lasach, ale ten las ze snu nie istniał nigdzie w dolinie. Noeh był tego pewien, zwiedził ją całą. A podczas wojny zawsze towarzyszył mu jego oddział. We śnie był sam. Chociaż nie, czasem razem z nim biegł Heronie. W jednej chwili Noeh wiedział, że od dawna już, nigdy nie pamiętał początku biegu, ale na pewno było to dawno temu, jest zdany tylko na siebie, a w następnej dostrzegał przed sobą plecy swojego dawnego wroga. Heronie górował nad nim, jeszcze wyższy niż był za życia. Olbrzymie mięśnie grały pod jego skórą i Noeh wiedział, że jeśli się zatrzyma, Heronie zatrzyma się również, odwróci się i zabije go jednym uderzeniem mocarnej pięści. Czasem Noeh wtedy właśnie zdawał sobie sprawę, że śni. Po plecach Heronie stróżkami spływał pot. Noeh słyszał przyspieszony oddech martwego Gaeshi, a równocześnie siedzieli twarzą w twarz przy ognisku. Jedno i drugie było równie prawdziwe. Pomarańczowa poświata padała na prawy policzek olbrzyma. Heronie był smutny. Jego oczy były puste. Nie mówił nic, a Noeh dobrze wiedział dlaczego. Co innego miałem zrobić? Myślałem, że walka będzie sprawiedliwa. Skąd miałem wiedzieć, że Gloe nie dotrzyma przysięgi? Słyszał swój własny głos, a może tylko swoje myśli. We śnie jedno i drugie jest tym samym. Myślałem tylko o tym, że jeśli cię zabiję, zostanę najsławniejszym wojownikiem w dolinie. Tego właśnie chciałem. To było moim największym marzeniem. A Gloe odebrał mi je. Jak mogę być najsławniejszym wojownikiem w dolinie, jeśli walczę po przegranej stronie? I to dla króla, któremu nie wolno ufać. W żadnej wersji snu nie zdarzyło się, by Noeh mógł powiedzieć więcej niż te kilka krótkich zdań. Czasami Heronie rozpływał się w ciemności, czasami umierał od ciosu włóczni. Krew z przebitego serca olbrzyma bryzgała na twarz Noecha, a on unosił oczy, by jeszcze raz spojrzeć w twarz olbrzymiego Gaeshi, ale nie widział już nikogo. Bogowie nie lubią usprawiedliwień.
Czasami Noeh biegł sam, a wtedy w pewnym momencie dochodził do wniosku, że to albo on kogoś goni, albo sam jest ścigany. Chwilę później, jak długo biegł, docierał do skraju lasu i widział lamparcie gniazdo otoczone kordonem wojska. Tak naprawdę tej nocy, gdy padło gniazdo, Noeh był wiele dni drogi na wschód stamtąd. Wkrótce po tej pamiętnej nocy pod wzgórzem kochanków Gloe rozpuścił swoją straż przyboczną, każdego z nich wysyłając w inną stronę doliny. Bierzcie do wojska każdego, kto tylko potrafi trzymać włócznie, powiedział. Siłą, jeśli będzie trzeba. Zabijajcie dezerterów, palcie ich domy, niech się was boją. Stwórzcie nowe oddziały, pokonajcie Gaeshi i dopiero wtedy wróćcie do mnie. Nie chcę widzieć z powrotem żadnego z was, jeśli nie przyprowadzicie mi po tuzinie tuzinów nowych żołnierzy. W tamtej chwili w całej dolinie nie było już nawet jednego tuzina młodych, zdrowych tielwi, którzy nie zostaliby wcześniej zaciągnięci do wojska. O tym, że przegrali, Noeh dowiedział się dużo później. Ale we śnie jego wyobraźnia wyrywała się na wolność i mieszała te opowieści z jego wspomnieniami o wcześniejszym, istniejącym jeszcze lamparcim gnieździe oraz z oblężeniami innych, mniejszych fortów. Rezultatem był obraz straszniejszy od czegokolwiek, czego mógłby być świadkiem w rzeczywistości. Gniazdo płonęło niczym gigantyczne ognisko. Żółte i czerwone płomienie unosiły się wysoko ku niebu. Słupy palisady były wyższe niż 10 ludzi i ostre niczym zęby węży. Sama osada ciągnęła się po horyzont, a szturmujących ją wojowników Gaeshi były niezliczone zastępy. Tym razem, tej nocy, to on był ofiarą pościgu. I choć zdarzyło się to już więcej razy niż był w stanie spamiętać, jak zawsze zdjął go strach, tak paraliżujący, tak przejmujący, jak tylko możliwe jest to w sennych majakach. Drzewa wyciągnęły gałęzie i chwyciły go za ramiona. Liana, gruba niczym cielsko węża, owinęła się wokół jego szyi. Próbował krzyknąć, ale coś uderzyło go w pierś i pozbawiło tchu. O, co? Dziewczyna pisnęła, ale zaraz zasłoniła swoje usta dłonią. Jeszcze przez moment Noechowi wydawało się, że za jej plecami widzi płonącą wieś. Zamrugał gwałtownie. Leżał w krzakach, w które przewrócił się poprzedniego wieczoru, gdy stwierdził, że to równie dobre miejsce na sen jak każde inne i chwilę później świat przestał dla niego istnieć. Teraz słońce stało już wysoko na niebie, co znaczyło, że przespał najlepszy czas na wędrówkę. Jeszcze trochę i będzie za gorąco, by maszerować. W sumie, jeśli znalazłby coś do jedzenia, to mógłby nawet zostać tu do jutra.
Nie pamiętał tego, ale przed snem musiał wyciągnąć ręce z tuniki, bo zsunęła się i choć nadal przykrywała nogi i brzuch, to jego ramiona i kudłaty tors były odsłonięte. Dziewczyna klęczała przy jego prawej ręce. Miała duże, brązowe oczy, rozwarte szeroko w czymś pomiędzy lękiem a zaskoczeniem oraz zaczesane do tyłu włosy utrzymywane w miejscu opaską. Zmarszczyła nos. Śmierdzisz, syknęła. Jasne, że śmierdzę, odgryzł się. Nie kąpałem się od paru dni. Ale wiesz co? Ja tego smrodu nie czuję. Ty czujesz, więc to twój problem. Zamachała gwałtownie rękoma, oglądając się na drogę. Nie wiem, czego chcesz, ale nie jestem zainteresowany, wychrypiał. Na migi pokazała mu, by się nie ruszał i nie odzywał. Noech zignorował ją, przewrócił się na drugi bok, usiadł i splunął głośno w trawę. Przesunął językiem po dziąsłach i splunął ponownie. Pójdziesz sobie? Chciałbym się odlać, powiedział w końcu. Cicho bądź! Syknęła. Hej, szacunku trochę, szczeniaro. Zamknij się, ty stary dziadu, bo nas zauważą. Kto nas zauważy? Gaeshi. Zakryła mu usta ręką tak szybko, że przez chwilę myślał, że chce go uderzyć. Odepchnął ją od siebie odruchowo, straciła równowagę i oparła się plecami o krzak oddzielający ich od ścieżki. Gałązki zaszeleściły. Ty głupi, śmierdzący! Zaczęła, patrząc z odrazą to na niego, to na wnętrze dłoni, która na chwilę dotknęła jego twarzy. Tego było za wiele. Wstał, wyciągnął rękę i bezceremonialnie popchnął z powrotem na drogę. Spierdalaj! Co ty wyprawiasz? Nie! Próbowała złapać go za ręce, ale wyszarpnął się z łatwością, prawie ją przewracając. Obrzuciła go wściekłym spojrzeniem. O, tu jest! Mówiłem, że ją widziałem! Do jego uszu dobiegł obcy głos. Noech zmarszczył brwi. Na zakręcie ścieżki stało dwóch młodych chłopaków. Gaeshi nie miał co do tego wątpliwości. Włócznie, tarcze, czerwone wstążki na bicepsach. Jeden z nich, młodszy, miał na sobie grubą tunikę. Wyglądała na cenną, ale nic poza nią nie wskazywało na jego wysokie pochodzenie. Drugi nosił jedynie przepaskę biodrową i szeroką bransoletę z kolorowych muszelek, ciasno owiniętą wokół prawego przedramienia. Dyszał, choć starał się to ukrywać, a na jego ramionach błyszczał pot. Szakale, mruknął Noech bardziej do siebie niż do niej. Powoli naciągnął swój łachman na ramiona. Zgiął plecy i kolana, opuścił wzrok. Jego klatka piersiowa zapadła się, brzuch zaokrąglił. Im bardziej żałosny obraz będzie sobą przedstawiał, tym większa szansa, że zostawią go w spokoju. Sięgnął po swoją torbę i bukłak, spodziewając się z ich strony jakiegoś niewybrednego wyzwiska. Nie pomylił się. Ty, dziadek, śmierdzi od ciebie aż tutaj. Idź śmierdzieć gdzie indziej, co?
Pokiwał głową i mruknął coś, co nawet nie było żadnym konkretnym słowem, tylko dźwiękiem, który zabrzmiał wystarczająco usłużnie. Zarzucił tobuł na ramię, modląc się w duszy, by żaden z wojowników nie zainteresował się jej zawartością. Odwrócił się na pięcie i ruszył przed siebie. A ty dokąd, mała? Tobie nie pozwolimy odejść. Usłyszał zza pleców głos starszego wojownika, a potem nerwowy chichot drugiego Gaeshi. Zostawcie mnie. Pozwólcie mi odejść. Powiedzcie Hereke, że mnie nie znaleźliście. Odparła, ale jej słowa spotkały się tylko ze śmiechem. Czemu mielibyśmy to zrobić? Co możesz nam zaoferować? Zapytał jeden z szakali, a potem zachichotał nerwowo. Noech zatrzymał się w pół kroku. Nie było to do końca bezpieczne. Mogli zauważyć, że nie znika za zakrętem wystarczająco szybko. Och, do cholery. To tylko dziewczyna, nie muszę się angażować, pomyślał. Tielwi, Gaeshi. Nieważne, przeżyje, jeśli będzie mądra. Zostawcie mnie! Wrzasnęła. Nie była mądra. Przy ognisku jego duszy siedział Heronie i patrzył na niego smutnym wzrokiem zza unoszących się ku ciemnemu niebu płomieni. Noech potrząsnął głową, odganiając od siebie resztki sennych marzeń. To było dawno temu i lepiej o tym nie myśleć. Nic, co zrobi teraz, nie zmieni przeszłości. Ej, stary, upuściłeś coś? Spierdalaj! Usłyszał ostry głos. Zauważyli go. Westchnął głośno i odwrócił się do nich. Starszy z wojowników, ten z bransoletką, trzymał dziewczynę za ramię. Jego włócznia i tarcza leżały na trawie obok. To on wcześniej krzyknął, a teraz patrzył na Noecha wyczekująco. Drugi, ten w tunice, skupiony był na przyglądaniu się jej pośladkom. Noech zrobił krok w ich stronę. Widzicie, pomyślałem, że może pozwolicie dziewczynie iść ze mną. Bardzo mi się przydaje, plecy już nie te. Czasem strzyknie mnie coś tak mocno, jak się schylę, że... No nieważne, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście ją puścili. Będę miał was w moich modlitwach i w ogóle... Nie pierdol, że się znacie. Nie było sensu kłamać, więc Noech tylko wzruszył ramionami. No niby nie, ale to nic nie zmienia. Zostawcie ją. Ten z bransoletą pchnął dziewczynę w ramiona swojego towarzysza. Ta krzyknęła i kopnęła go w łydkę. Jęknął z bólu, ale chwycił ją w łokciach, ścisnął i obrócił tyłem do siebie. Krzyknęła ponownie. Spróbowała się wyrwać, ale trzymał mocno. Dobrze, dobrze, dziewczyno, im bardziej będzie tobą zajęty, tym mniej będzie mógł pomóc swojemu kumplowi.
Szakal już zdążył wyszarpnąć nóż z zapaska i rzucił się do przodu, biorąc zamach. Noech był stary. Rano bolały go plecy. Wieczorem po całym dniu marszu jego stopy puchły i musiał je rozcierać. Coś czasem przeskakiwało mu boleśnie w lewym barku, wydając odgłos jak łamana gałązka. Był za stary, by cokolwiek zostawiać przypadkowi. 20 lat temu pewnie by odskoczył, rzucił jakieś wyzwisko. Ruszasz się jak twoja matka wczoraj w nocy. I zaczął okrążać przeciwnika w teatralnej pozie z rozłożonymi ramionami, pokazując wszystkim dookoła, jak bardzo się nie boi. Ech, być młodym i głupim. Młody i głupi machnął nożem, celował w twarz. Noech odsunął głowę, poczekał, aż ostrze minie go, po czym oburącz chwycił przedramię i nadgarstek chłopaka, wygiął jego dłoń i pchnął z całej siły, wbijając krzemienny nóż w jego gardło. Chłopak wybałuszył oczy i westchnął głośno, bardziej ze zdziwienia niż z bólu. Drugą ręką złapał dłoń Noecha, przytrzymał na moment, po czym jego mięśnie zwiotczały. Gęsta, gorąca krew popłynęła strumieniem po ostrzu noża i młody wojownik osunął się na ziemię. Przykro mi, dzieciaku, pewnie twoja matka marzyła, że wyjdziesz na ludzi, znajdziesz miłą dziewczynę i będziesz do końca życia uprawiał pochrzynę. Pewnie kłóciłeś się z nią o to i obiecywałeś, że zostaniesz wielkim wojownikiem. Pewnie na pokaz pękała z dumy, gdy dostałeś się do szakali, a w nocy, gdy nie widziałeś, płakała ze strachu o ciebie. I miała rację. Przykro mi. Noech oparł stopę o ramię trupa i wyciągnął nóż z rany, rozbryzgując krew jeszcze bardziej, gdy nagle usłyszał ochrypły męski krzyk. Spojrzał przed siebie w miejsce, gdzie drugi szakal jeszcze przed chwilą trzymał w ramionach wyrywającą się dziewczynę, gotowy do walki, gdyby okazało się, że chłopak rzuci się na niego w tym momencie. Nie było takiej potrzeby. Dziewczyna siedziała okrakiem na ciele napastnika i raz po raz zatapiała sztylet w jego szyi i klatce piersiowej. Teraz to ona wrzeszczała. Krzyk, który wcześniej usłyszał Noech i który wziął za początek ataku, był ostatnim, jaki młody Gaeshi wydał w życiu. Podszedł do niej ostrożnie. On już nie żyje. Zatrzymała w powietrzu kolejne uderzenie i spojrzała na niego dzikim, trochę nieobecnym wzrokiem. Stróżka krwi spływała po jej czole i policzku. Krople skapywały z podbródka z powrotem w otwartą ranę, w jaką zamieniło się gardło młodego Gaeshi. To nie była jej krew. Noech uniósł dłonie w uspokajającym geście. Zdawał sobie sprawę, że w prawej wciąż trzyma nóż, ale nie chciał go teraz odkładać. Żadnych gwałtownych ruchów. On już nie żyje, powtórzył. Nie możesz go już bardziej zabić. Ten drugi też. Wsunęła sztylet za pas i odetchnęła głęboko. Pokiwała głową. Widziałam, jak to zrobiłeś. On też na chwilę zapomniał o mnie i wtedy Wierzchem wolnej dłoni otarła krew z policzka. Spojrzała na nią zdumiona, jakby jeszcze nie dotarło do niej, że zabiła człowieka. I co teraz? Na dobry początek możesz wstać. Podał jej dłoń. Chwyciła ją i podniosła się. Odstąpiła o krok od trupa. Możemy rzucić ich ciała w krzaki. Przy odrobinie szczęścia szakale i sępy znajdą je wcześniej niż ludzie, chociaż nie ma co się łudzić, że nikt nie będzie ich szukał. Kiwnęła głową. Wspólnymi siłami przeciągnęli ciało na skraj drogi. Chwycili za dłonie i stopy, rozhuśtali i przerzucili na drugą stronę zarośli, niemal w to samo miejsce, w którym Noeh spędził noc. To nie były szakale z pożegnania słońca, powiedziała, gdy podnosili drugiego trupa. Co? Słyszałam, co powiedziałeś wcześniej, że to szakale, to znaczy gaeshi. Szakale, nie zwierzęta. Tak, ale nie. Nie z pożegnania słońca. Skąd możesz to wiedzieć? Znam wszystkich szakali na służbie mojego ojca. Odparła i nagle podniosła na niego przestraszony wzrok, zdając sobie sprawę, że powiedziała za dużo. Noeh upuścił nogi martwego Gaeshi z powrotem w pył drogi. Szarpnięcie wyrwało jego nadgarstki z rąk dziewczyny i całe ciało ciężko uderzyło o ziemię. Twojego ojca? Kto jest twoim ojcem? Kim jesteś? Przez chwilę bez słowa mierzyli się spojrzeniem. Jestem Ri, córka Natanacha. Wczoraj w nocy mój ojciec został aresztowany przez Herekę, księcia Doliny, który przybył do nas z własnym oddziałem. Hereke próbował mnie złapać, ale zraniłam go i uciekłam. Usta Noecha otworzyły się bezgłośnie. Zamknęły, otworzyły ponownie. Wiesz, że jeśli to, co mówisz, jest prawdą, mógłbym cię teraz związać i odstawić temu Herekę prosto do chaty? I spytać o nagrodę? Nie sądzę, żebyś to zrobił. Czemu? Mogłeś mnie zostawić, a jednak stanąłeś w mojej obronie i nie zawahałeś się zabić jednego z nich i to tak szybko. Z trudem uwierzyłam własnym oczom. Splotła dłonie na piersiach, pochyliła się lekko do przodu i przyjrzała mu się uważnie. Myślę, że masz z nimi na pieńku. Myślę, że jesteś jakimś starym rozbójnikiem. Albo jednym z tych powstańców, z którymi Zerach co jakiś czas musi walczyć. Albo może nawet weteranem starej wojny? Walczyłeś po stronie Tielwi, a teraz ukrywasz się pod przebraniem starego śmierdzącego żebraka. Skrzywił się. No z tym ostatnim to trochę przesadziłaś. Wiedziałam! Krzyknęła triumfalnie. Możesz nienawidzić Gaeshi za to, co ci zrobili, ale masz ten swój kod honorowy. I nie skrzywdzisz mnie. Nie oddasz mnie innym Gaeshi, skoro od nich uciekam. Mój ojciec nigdy nie był zły dla Tielwi, przynajmniej nie po wojnie. Był lepszy dla was niż ktokolwiek w dolinie.
Słuchaj, wydaje mi się... Nie, jestem pewna, że to bogowie postawili cię na mojej drodze. Pomóż mi uwolnić mojego ojca, a on da ci nagrodę większą, niż możesz sobie wyobrazić. Uwolnić twojego ojca? Powtórzył. Tak. Z twoimi umiejętnościami i moją wiedzą o pożegnaniu słońca może nam się to udać. Musi nam się udać. Na pewno trzymają go w dole, na zachodnim krańcu wsi. Znam rybaka, który cumuje w pobliżu swoje czółno. Zakradniemy się tam w nocy i... Machnął ręką, przerywając jej. Mam ci pomóc uwolnić Natanacha z dołu, do którego wtrącił go syn króla, który przypłynął do pożegnania słońca z całą swoją drużyną i przejął władzę? W dwójkę to zrobimy, ja i ty. A potem co? Natanach odzyska władzę, ogłosi niepodległość i uczyni mnie swoim generałem? Wyszczerzył się w uśmiechu, ale szybko spoważniał, widząc jej twarz. Patrzyła na niego wyczekująco, z nadzieją w oczach. Nadzieją, która szybko zgasła. Zapomnij. Znajdę kogoś innego, kto mi pomoże. Okręciła się na pięcie i ruszyła przed siebie na północ. Noech spojrzał za nią, a następnie na leżącego u jego stóp trupa. Hej, czekaj! Nie zostawiaj mnie tak z nim tutaj. Pomóż mi najpierw z tym ciałem. Sam go sobie rzuć w krzaki. Noech ponownie chwycił trupa za nogi, przeciągnął na skraj drogi i pochylił się nad nim, opierając dłonie na kolanach. Rozmyślił się. Zmeł w ustach przekleństwo, odwrócił się i pobiegł za dziewczyną. Poczekaj! Nie idź za mną, ty stary dziadu. Tak się składa, że idę w tę samą stronę. Bez sensu, żebym wlókł się daleko za tobą, kiedy możemy iść razem. Może to i lepiej, żebyś trzymał się z tyłu. Odwróciła się do niego, nie zwalniając kroku i teatralnym gestem zatkała sobie nos. Wybacz, wielka pani, że drażnię twoje powonienie. Nie każdy ma zarządcę prowincji za ojca. Nikt nie jest taki biedny, żeby nie mógł się umyć. Przystanął i wydał wargi zirytowany. Mimo tego, co twierdził wcześniej, czuł doskonale, jak brudne i przepocone jest jego ubranie. To głównie nie ja śmierdzę, tylko te stare łachy. Myślałem, że wymienię je na tunikę tego młodego, ale w swoim bitewnym szale wycięłaś w niej wielką dziurę i zachlapałaś krwią tego biedaka. Spierdalaj! Żegnały ich krzaki jałowca i szybko schnące w pyle drogi plamy krwi. Koniec rozdziału 17. Kolejne rozdziały publikowane są co tydzień. Jeśli chcesz już teraz wysłuchać całej opowieści, w opisie znajdziesz link do audiobooka.